Dawaj go, dawaj go, pokaż mu, kto jest najsilniejszy, kto jest silny.
Co się tam dzieje?
Tak, dobrze, dasz radę.
Co jest grane? Dziewczyny komuś kibicują? Co jest? Ring?
Mocniej!
Wow, jakie siłacze tu się nawalają na ringu! Dziewczyny, co tutaj się dzieje?
A idź stąd, słabeuszu, bo przeszkadzasz.
Co? Ja słabeusz? Ale ja nie jestem słabeuszem.
A ty się nie znasz na tym, co tutaj się teraz dzieje.
I o, ring jest, nawalają się, jakie siłacze, patrzcie! Umieśniony Huggy Wuggy z jakimś Steve'em.
Dawaj go!
Ale jest walka, jakie oni mają mięśnie. Ale ej, czekajcie, czekajcie dziewczyny, ja też mam mięśnie, pokażę wam.
To ty masz mięśnie gdzie chyba? Nie widzę.
No jak? No pokażę wam, też mam mięśnie.
No to pokaż, pokaż.
Patrzcie na mnie! Ej, stop walka! Patrzcie teraz na mnie wszyscy. Ja też mam mięśnie, też wam pokażę. Chcecie zobaczyć moje mięśnie? Chcecie? Wasze mięśnie? Pfy, to są takie słabe. Ja wam pokażę prawdziwe. Chodźcie, chodźcie wszyscy, stańcie tutaj, patrzcie się na mnie, no. Ja wam pokażę. Oto są moje mięśnie, patrzcie.
No pokaż, pokaż.
O, super?
Co?
Y
<laughs> Ale z ciebie bambik. Nie masz wcale mięśni, jesteś taki chudziutki.
Co? No jak to? Ej, wywalają mnie z ringu!
<laughs> Ale słaby.
Ej, zostawcie mnie, przecież jestem umięśniony. No co wy robicie? Ej, wypchali mnie! No nie!
Tu nie ma miejsca dla takich słabych bez mięśni. Tu są sami silni.
No ja też mam... No nie, no dobra, nie jestem, nie jestem mięśniakiem, jestem chuderlakiem.
<laughs> Idź sobie.
Ale, ale mnie wypchali i się dalej nawalają, zobaczcie. Ale ze mnie słaby bambik, nie mam mięśni, jestem chudy.
Dawaj!
Wygnali mnie z ringu. Tak być nie może. Wkurzyłem się, widzowie, wiecie co? Muszę się na nich zemścić. Musimy pójść na siłownię, zrobimy mięśnie, pójdę na ring i ich wszystkich pokonam. Musimy się odwdzięczyć. Dziewczyny mnie wyśmiały normalnie, ale ja będę ćwiczył. Muszę im pokazać, kto jest lepszy. Ja im pokażę. Ćwiczymy. Pierwsza bieżnia. <laughs> Szybko biegnę, biegnę, żeby nabrać troszeczkę tempa. Rozgrzewka. A wy, widzowie, możecie pobiec na mój sklep. Pamiętajcie o moim sklepie. Właśnie, mam koszulki swoje, bluzy z własnym logiem. Wszystko jest oryginalnie nowe, zapakowane, świeżutkie dla was. Też mam kubki, nowe naklejki, poduszki. Sprawdzajcie, pierwsza linia w opisie, smileslow kropka p l to jest mój sklep z, z gadżetami dla was. No i do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem. No okej, ja tutaj biegnę. Pierwsza rozgrzewka. Musimy się rozgrzać na bieżni elegancko. Teraz wejdźmy sobie na hantle. Okej, tutaj hantelki. Tak, siu, siu, siu. Ćwiczymy. Jeszcze wejdźmy sobie tutaj na przysiady, żebyśmy przysiady robili. I raz, dwa, raz, ło, ale ciężkie. I dwa, o, dźwigamy, dawaj, dawaj, dawaj. Ua. Dobra, okej, coś tu dźwignąłem. Teraz kolejne hantelki, może tutaj na ławkę. Ej, widzowie, każda jedna łapeczka w górę daje mi jedną siłę więcej. Kliknijcie łapeczki, żebym miał więcej siły, proszę. Ej, może stanę się umieśniony, teraz będę więcej ćwiczył. Klikajcie łapeczki, żebym stał się większy, umieśniony. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ćwiczymy, ćwiczymy.
Jest, dobra! Wow, wyćwiczyłem klatę, patrzcie na mnie. No, teraz jestem lepszy. Chodźmy do dziewczyn na ring teraz. Urosła mi klata, urosły mi plecy. Uuu, jak ja wyglądam. Ej, też pamiętajcie, widzowie, o subskrypcji. Zostawcie jednego subika na dole, e, dlatego że lecimy po dwa miliony. Okej, dobra, idziemy teraz do o, dziewczyn i na ring. Ja im pokażę. Okej, oni się dalej tam nawalają, więc to sprawdźmy. Przyszedłem, wróciłem! <laughs> Patrzcie na moje mięśnie, patrz, widzisz, jakie moje mięśnie są?
Yy, co? To ty? Trochę się zmieniłeś, ale i tak jesteś słaby. Nie, na pewno nie jesteś taki silny jak oni.
Co? Jestem słaby? Serio?
Słaby jesteś nadal, <laughs> haha.
No nie, dobra, ja wam pokażę. Ej, teraz ja wchodzę, SmileSlow wchodzi. Z kim mam się zmierzyć?
Chcę to zobaczyć.
Z kim mam się zmierzyć?
<laughs>
Z nim? Okej, dobra, z nim. To czekaj, czekaj. Ustawmy się, ustawmy się, wywalają mnie z ringu. Hagi Wagi, proszę zejść, proszę zejść. Okej, i teraz będę się nawalał, patrzcie, moja pierwsza walka na ringu.
No ciekawe.
Jestem umięśniony, mam klatę, ale on jest jakoś bardziej umięśniony. Uuu. <laughs> On będzie miał ciężko. Dobra, no to zaczynamy. trzy, dwa, jeden, let's go, let's go, nawalam się. O, jak ciężko, jak ciężko, o, bije mnie. Chodź tu, chodź tu, rozwalę cię, jestem silniejszy, mam klatę, a ty nie masz klaty. Chodź, nawalamy się. O nie, wypycha mnie. O, jaką ma siłę, jaką ma siłę. Chodź tu, chodź tu, padniesz, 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 rozwalę cię. Nie, padłem ja.
<laughs> Dobrze, tak myślałam.
No nie, jestem jeszcze słabeuszem. Eee, tak być nie może. Mam za małe mięśnie. Oni mają za duże. No nie. Ej, kto tu zgasił światło? Halo. <laughs> Światło, o, dobra, już się zapaliło.
Idź stąd, widzisz? Nie dałeś rady, pokonali cię.
Ej, on pije jakieś eliksirki, widzę. Ej, eliksirek jakiś. On oszukuje, on jakąś, jakieś rzeczy pije. Oj, oni specjalnie piją jakieś eliksirki, żeby se mięśnie dodać. O, nie ma oszuści, coś wypijają, żeby mieć większe mięśnie. Ale oszukują i dalej się biją. No nie, tak być nie może, tak być nie może. Idziemy ćwiczyć dalej. Ja muszę być silniejszy od nich, no. A on coś tam wypija, jakąś eliksir, bo wtedy oni mają takie większe mięśnie, aha. I jeszcze te na dole, i jeszcze te, ale ręka mi już boli. Naprawdę, ćwiczenia nie są takie proste, jakby się wydawało. Ręka już mnie mocno boli, ale muszę dalej ćwiczyć. O, ktoś przyszedł. Ej, kto? Ej, jakiś nowy przyszedł na siłownię. <laughs> Dzień dobry, cześć panie Żabo, czy... Dzień dobry. Pan jest nowy na siłowni? Yy, kiwa głową, że tak. <laughs> Nowy. Widać właśnie, widać, ale ma pan chude ręce. Uuu, jakie chude nogi! Ej, co jest? Jaki pan jest chudy! Widzicie to jego nogi chude? Ale chudzinka. <laughs> Ej, to jest tak mój nadgarstek. O dobra, ale przepraszam, nie będę się śmiał. Też taki byłem. E, też z pana się śmieją, różni. Pokazuję, że głową tak, no ze mnie też się śmieją dalej, no. Jesteśmy chudzi, ale wspólnie może damy radę, poćwiczymy razem wspólnie. Ty mi pokażesz jakieś ćwiczenia, ja tobie. O, super, cieszę się. Okej, poćwiczmy z jakimś nowym na siłowni. I ktoś jeszcze przy... Ej, kto jeszcze kolejny przyszedł, ty, nowi na siłownię przychodzą, lol. A tam kto tam jest? Co to za głowa? Co jest, Shrek?
Ej, jaki słaby, jaki cienias, nie ma mięśni w ogóle. Gdzie są te mięśnie? Ale chudziutkie ręce, jeszcze taki mały. Z pana też się śmieją, panie Szreku? <laughs> Tak, czy proszę machnąć ręką, czy coś. <laughs> Też się śmieją. Ojeju, biedny, ma chude nogi, tak. My jesteśmy chudzi. Wow, jak ten ćwiczy, patrzcie. Wziął teraz na ten, na barki, patrz co on robi z głową. Wow, jak on ćwiczy. No, wszyscy ćwiczymy, dobra, idziemy ćwiczyć bardziej, ćwiczyć bardziej. Musimy na ringu się zmierzyć. Okej, teraz rowerek, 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 szybko, szybko, wy, wypiję coś sobie. Mamy tutaj limonkę. O, wziąłem sobie coś do picia, mamy limon sport, patrzcie, o, sobie wypiję to. Wypiłem, patrzcie, wow, teraz mam większego speeda. O, patrzcie, jakie szybko wy... Ej, wypiłem napój energetyzujący, szybciej biegam. Dobra, teraz będę szybciej ćwiczył. <laughs> Szybko ćwiczę, szybko hantelki, hantelki. <laughs> Patrzcie jak nawalam, patrzcie jak nawalam, jak szybko, jak szybko, jak szybko. Dobrze, zasuwam, zasuwam. Jeszcze będę, będę lepszy, będę lepszy, patrzcie. Wow, ręka mi się zmieniła, widzieliście to? Ej, ręka mam inną. Wow, jakie mięśnie, zmieniłem się. Uuu, jestem silniejszy. Widzi pan, widzi pan? Ha, ten napój energetyzujący pomógł mi też. O, ale kiwa głową. Idę na ring się zmierzyć. Okej, proszę, ćwiczcie tutaj. Ja idę na ring. Zobaczymy, zmierzę się teraz, czy ja wygram. Uwaga, idziemy, idziemy. Mo, o, stoi ktoś. Wow, jakiś inny.
Aha, to... Uuu, trochę się zmieniłeś, ale i tak masz małe mięśnie, jesteś też pewnie słaby.
Cześć.
<laughs>
Co? Ja mam małe mięśnie? Dziewczyno!
Masz mega słabe, weź co ty masz za rączkę, jaką małą, weź spójrz na...
No spójrz na mnie! No jaką małą?
Nie no, malutką jeszcze słaby jesteś.
Eee. Dalej się ze mnie dziewczyna śmieje. Eee, wkurzyłem się. Udowodnię ci i wejdę na ring. Pokonam go.
No pokaż, pokaż na co cię stać.
Zobaczę. Eee, kto to? Co jest grane? Jakie on ma ręce zbustowane? Eee, poczekaj panie, jeszcze nie zaczęliśmy. Co ma w buzi? O nie, będę miał ciężko. Patrz na jego ręce. Jakie wielkie ręce, dłonie. Co jest? On ma dwa razy większe od moich, przecież ja mam jakieś chude. A on ma takie wielkie. Yy, nie wiem, czy dam radę. Ja pana skądś kojarzę. Pan grał chyba w takiej bajce. Yy, ja nie, nie wiem, czy dam radę. On ma mocno silne ręce. Okej, spróbuję. On nawet jest wyższy ode mnie. Patrzcie, jak on wygląda. Okej, spróbujemy z nim teraz walki. Zobaczymy, czy wygram. Uwaga, dobra, lecimy. trzy, dwa, jeden, start! Nawalamy, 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 a masz ty panie, a masz ty panie, wielkoręki!
Haha, nie da rady.
Dam radę, dam radę, wygram, wygram, to zobaczysz to. A masz, a masz, nawalam się. O, ale mi daje kryty. Ej, on ma większe ręce i mu się ręce większe. Co jest? Podwójne kryty mi daje. O nie, tak być nie może. Chodź tutaj, chodź tu, padniesz, padniesz. A masz, a masz ty, a masz ty. Ja ci zaraz dam, rozwalę go, rozwalę go, rozwalę go. Ale on jest lepszy, kryty mi zadaje. Jakie mocne kryty w mi wpadają. O nie! Ale mocne kryty dostaje na głowę, ale go cały czas nawalam, cały czas go nawalam, cały czas go nawalam.
<laughs> Haha, nie.
Rozwalił mnie!
Ha, wiedziałam.
No nie, jeszcze nie dałem rady.
O, jaki słaby, słaby. Haha.
Śmieję się. Nie, jeszcze przyjdę i cię pokonam, słyszysz? Masz, masz tam być. Przyjdę i cię rozwalę jeszcze, zobaczysz. Okej, idę ćwiczyć jeszcze bardziej. Ale się zdenerwowałem, tak być nie może.
Haha.
Światło, halo! Gdzie jest światło? Czekaj, trzeba zapalić światło. Światło! Okej, pyk, dobra, kliknąłem. <laughs> Chyba się zapaliło.
Dobra, pan żaba dalej ćwiczy. Dobra, musimy tutaj być jeszcze więksi, ćwiczymy dalej. Weźmy sobie, wejdźmy na bieżnię. Shrek, Shrek <laughs> głową ćwiczy. <laughs> Co jest? Shreku, wszystko w porządku? On głową ćwiczy, chłop. Dobra, proszę sobie ćwiczyć elegancko. Ja będę sobie tutaj biegał. Muszę być jeszcze lepszy. Muszę mieć lepsze, mo mocniejsze nogi, sprawniejsze. Muszę go pokonać. Okej, weźmy tu hantelki, jeszcze dźwigajmy. Dobra, cały czas klikam, patrzcie, cały czas nawalam ręką, macham, żeby tak zboostować swoje ręce, nie? Bo wtedy dostaję siłę. Okej, dajmy tutaj jeszcze, tutaj sobie pomachajmy. O, wejdę w środek, uwaga. Wchodzę w środek i macham, macham dookoła, patrzcie, macham jak najwięcej, macham, macham, ćwiczymy, ćwiczymy, ćwiczymy. I ręka się zmieniła, patrzcie. Jestem bardziej... Wow, ej, teraz mam większą klatę i większe ręce, widzicie to? Teraz jestem bardziej silniejszy, dobra, teraz go pokonam, idziemy się zemścić. Tak, ćwiczcie, dobrze biegajcie, tak jest, tak jest. <laughs> Shrek żało biega. Dobra, teraz moja kolej, idę się zmierzyć, zobaczymy teraz, czy dam radę wygrać. Wróciłem, cześć.
Uuu, no cześć, ale co, jesteś silniejszy? <laughs> Bo coś mi się nie wydaje.
Widzisz, jaki jestem teraz? Zobaczysz, udowodnię ci, dziewczyno. A z kim teraz mam się do...
No, zobaczymy.
Co jest? Siren Head? Umięśniony? Ale jak on wygląda? Wow.
Pewnie nie uda ci się go pokonać, bo on jest za silny.
Ej, to jest Siren Head, patrzcie, we własnej osobie, ole mocny. Dawno cię nie widziałem, Siren Headzie, tak się umięśniłeś? Taki... No to będzie moja walka, ale jestem też silny, dam radę. Poważnie, zobaczysz, rozwalę cię. trzy, dwa, jeden i go! Nawalamy, nawalamy, a masz! A masz, poważnie, a masz, nawalamy, nawalamy go, nawalamy. Mocno dostał, dostał skryta, dostał skryta. Skaczemy, patrzcie, on też mnie bije bardzo mocno. Okej, celuję go, skryta, podskakuje, patrzcie, co się dzieje. Tutaj, u, on jest jeszcze większy. Rozwaliłem go! Padł!
Co?
Rozwaliłem! <laughs> Rozwaliłem go i co, dziewczyno, powiesz na to?
Yy... No, nawet dobrze ci poszło. Hmm, ciekawe.
A widzisz? Następny! Zapraszam poważnie następnego! Czekam na ringu. Na razie pokonałem.
Ale pewnie z następnym sobie już tak nie poradzisz, bo już straciłeś trochę siły.
Co jest? Idzie jakieś drzewo umięśnione? Nie no, serio mam się z drzewem bić? No nie gadaj, naprawdę? Jak to wygląda drzewo wielkie. Yy, no dobra, co jest? On nogami macha! Ej, jak pan chce mnie bić nogami? Ej, patrzcie, on nogami macha, patrzcie jak on bije, co jest?
<laughs>
Ej, czemu pan nie macha rękoma, tylko nogami? <laughs> Co jest? Widzicie, co on robi? Dobra, rozwalę cię drzewie, panie drzewie, poważnie. Chodź, o, Szyrek przyszedł i się patrzy, patrzcie, Szyrek, ko, tak, k, tutaj kibicujcie mi. A masz, a masz ty drzewie, rozwalę ciebie, rozwalę ciebie, nawalamy się z drzewem, patrzcie.
Dawaj, dawaj go!
Ciężka walka, jest bardzo ciężka. Tymi nogami nawala, ała, ała, dostaję, dostaję. Ale on musi paść, on musi ma paść serio. Czekaj, muszę go rozwalić.
Uda ci się może.
A masz, skryta go uderzam, patrzcie, dostaję skryta, dostaję skryta, pa, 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 ale dostaję z pięchy, tak, kończę go, kończę go, kończę go, rozwaliłem go, ha!
<gasps> Wow, gratulacje, jesteś super!
Drugiego rozwaliłem. No, drugiego rozwaliłem i co powiesz na to, i co, i co?
Wow! No nieźle, te twoje mięśnie są jednak ok.
No dobra, następny, zapraszam następnego. O nie, teraz idzie jakiś silny Steve.
U, ja już wychodzę.
No, o, o, Dobra, mamy problem, dobra, teraz kolejnego. Muszę rozwalić kolejnego, uwaga, zobaczymy, czy dam radę. Z tym już będzie ciężko, ale muszę go rozwalić. E, on poważnie musi paść.
Uda ci się, kibicuję tobie.
Uwaga, mam mało serca, ale go rozwalę. A masz, o masz i co? Nie, siła to nie tylko, ale też trzeba mieć mózg. <laughs> A masz, a masz ty, a masz w głowę. Ej, trzeba uważać, mam mało serc, mam mało serc. A masz, a masz, dostaję w rękę, dostaję w rękę. Dobrze, kończę go, kończę go, kończę go, dostaję, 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 dostaję. Macham, macham po twarzy, bo chyba twa... Ale go rozwaliłem kolejnego, słabe usze. <laughs> I co?
Ale dobrze ci poszło, naprawdę jestem pod wrażeniem.
Dawać mi teraz tu najsilniejszego. Najsilniejszego dawać mi tu na ring. Najsilniejszy.
Najsilniejszy, chodźcie.
O i... O, o, yy, to ja już nic nie mówiłem. Yy, jo, co jest grane? Jaki wielki Steve umięśniony. O nie, mamy problem. Jak ja mam z nimi wygrać? Patrzcie na niego.
To będzie ciężko.
Yy, dobra, to o mnie, o mnie macie powalczyć. Kto wygra? Czy Steve, czy Baldi? O, zobaczymy, kto wygra. Steve ma większe szanse, bo on jest większy. Dobra, okej, to niech wbiją się oni, ja się zregeneruję. E, tylko potrzebuję coś do jedzenia. Macie może coś do jedzenia czy coś? Potrzebuję się zregenerować. Okej, zobaczymy, kto wygra z nich. Dobra, to Steve z Baldi teraz się biją. Będziemy oglądać, patrzeć. No to dobra, to lecicie. Steve'ie, lecisz, stoisz. O, wyrzucił mi złote jabłko, dzięki. Zjem sobie, przynajmniej mi da jedzonko. Okej, zapraszam do ringu. Zobaczymy, kto wygra. Patrzcie, Steve wchodzi. Będę patrzył, zamknij się, okej, da. Lecicie, lecicie, go, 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 go. Ze sobą, patrzcie, Baldi atakuje Steve'a. Ale Steve powinien wygrać, patrzcie, on jest o wiele większy, silniejszy. A Steve jest naprawdę, ale na razie go kontruje. Co? Padł na hita? Yy... Co jest? No hita padł. No to teraz moja kolej.
To było mocne.
To teraz moja kolej, zobaczymy, czy ja wygram, uwaga. I nawalamy się, chodź tu, chodź tu, o masz, a masz, a masz. O masz, zobaczymy, kto wygra, zobaczymy, kto wygra. O, no i co, i co, nic mi nie zrobisz, haha, Sabeusz, Sabeusz, Sabeusz.
Dawaj, dawaj!
No dawaj, dawaj, nawalamy się.
Pokaż mu!
Co? Na hita! Jak on jest taki mocny, silny? O nie, tak być nie może.
Ale on jest silny, wow!
O nie, dziewczyny muszą być po mojej stronie. Ej, chodźcie koledzy, chodźcie koledzy, pomożecie mi. Muszę być jeszcze silniejszy. Ej, słuchajcie, słuchajcie, on jest silniejszy ode mnie. Macie jakiś pomysł może? Macie coś dla mnie czy coś? Ej, on coś wyciągnął, co? Żaba co trzyma? Ej, wyrzuciła mi coś, jakiś eliksir, jakąś pompę czy co? Co to jest? Ej, dostałem eliksir siły. <gasps> Mam to wypić? Serio? Ej, żaba mi dała chyba, żebym miał więcej siły. Dobra, okej, to będę pił w takim razie. Zobaczymy, co mi się stanie. Uwaga, pijemy. Co jest? Wow! Stałem się jeszcze silniejszy! Jakie mam mięśnie, patrzcie na to!
No teraz to ja wygram poważnie. Teraz ja rozwalę jakie plecy, jakie łapy. O, dobra, to teraz idziemy nawalać, okej. Zobaczmy teraz. Dzięki, żabo. Ej, ty, Steve'ie.
<gasps> Jakie ty masz mięśnie!
Zobaczymy, kto teraz wygra. Co ty na to? Zobaczymy.
O, o.
Okej, idziemy na ring z wielkim Steve'em. Zamykamy drzwi i idziemy się z nim bić. Zobaczymy, kto teraz wygra.
Jakie mięśnie, jakie plecy!
Patrz na to, dziewczyno, patrzcie na mnie się, koledzy. To będzie walka długa, ale ja muszę wygrać.
Da, dasz radę teraz na pewno!
Okej, dam radę teraz na pewno. Lecimy. Chodź ty, Steve'ie. O, masz, nawalamy się z nim. Da, kto wygra? Walka będzie długa, więc trzeba nawalać się. Okej, powoli. Jeszcze go skontruję zapką. Okej, na razie mam dużo serduszek, więc luźno jest. Dobrze. Nawalamy go. Patrzcie, jaka wielka walka. Jestem jak gigantyczny ze Steve'em. Obaj jesteśmy silni i wielcy. Dobra, nawalanka. Kto wygra, proszę państwa? Kto wygra? Kto wygra? Czy SmileSlow, czy może ten wielki Steve umięśniony? Ale walka jest zacięta.
Majslo, dawaj!
Bardzo wiele walka zacięta. Nawalam go też, dostaję, też dostaję.
Uhu!
O nie, mam trzy serduszka. O nie, o nie, nie, nie. Czekaj, czekaj, mam mało serc, mam mało serc, mam mało serc. Nawalam go, nawalam go, nawalam go, nawalam go, nawalam, a masz, a masz skryta w głowę, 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 dostaję w głowę, a masz!
Dobij, tak, dasz radę!
Jest, dostał w głowę, rozwaliłem go!
Uhu! Udało się, jest!
Jest! Haha! I co, dziewczyno, powiesz? I co, dziewczyno?
Wow, wow, wow! Ale super, gratuluję tobie.
A, i co? Teraz ci się podobam, tak?
Ale masz mięśnie, no!
A, widzisz, teraz jej imponuję. I co powiecie, koledzy? Jestem najsilniejszy? Najsilniejsi, tak? <laughs> A jak się cieszą.
Najsilniejszy jesteś!
Jest, zostałem najsilniejszy, a dziewczyna się we mnie normalnie zakochała i polubiła mnie. <laughs> Haha, o to chodziło. Takie mam mięśnie. A wy, widzowie, też możecie wbić na mój super sklep, jakbyście chcieli po moje koszulki, bluzy na smileslow kropka p l, wpadajcie zobaczyć nowości, różne gadżety i tak dalej. Zobaczcie sobie, widzimy się jutro, pamiętajcie, odcinki są codziennie. O, i zróbcie mi zdjęcie, że jestem taki umieściony z Patty. <laughs> Haha. Oh yeah. No i co, widzimy się jutro, też wbijajcie do Patty. Patty też nagrywa Minecrafta, Robloxa, nazywa się Patty, Is, e, Patty S albo X. No i do jutra, widzimy się jutro. <laughs> Taki umieśniony. <laughs>